Ja, wiesz, staram się pomagać ludziom, ale kuzia, ile można jeździć na człowieku? No ja nie mówię, daj mi 50 dolarów, daj mi 100 dolarów, tak? No common sense, nie? A ona tak jeszcze nie, dobrze nie zdążyłem coś powiedzieć. I ona do tego męża, to chodź. I zabrała te dzieci i wyszła. Ale co najlepsze, wsiadają, brand new, na cztery koła napęd, biała BMW-ca. Biała BMK na cztery koła napęd, nowiutka. Wsadzają te dzieci i obrażona, bo ja jej powiedziałem, że ona musi w sklepie kawę kupić, żeby wejść. No rozumiecie, o co chodzi? No mnie aż się zagotowało. No wiesz, nie jestem takim człowiekiem, żeby powiedzieć, weź wypier, bo mnie aż zagotowało. No babo, no przychodzisz do mnie, okej. Chcę, żeby dzieci miały fun, jest alright, ale też, wiesz, zapatrzeni w siebie ci ludzie wykorzystują to, że mają chore dzieci, bo oni mają, wiecie, auto za 180 tysięcy dolarów, ja im tam niech mają i za milion, mnie to wali, mogą Lamborghini, ale common sense, on tu przychodzi, on, ja mam chore dzieci, jak ty